4 Budapeszty siwe, 2 miedziane, 4 bociany, sercowy, jasny i sercowy i 2 jasne idą i 22 ciemne. Te świeże, wszystko idzie. Dobra, wypuszczamy. Ej, on klatki znowu.
Odejdź stąd lekko.
Czekaj.
Tak, to nie mogę otworzyć. O, wziąłem mi młodą, sercową.
Dobra, to ja idę ich tam Dwa?
Chyba dwa są.
No, dwa są.
Dobra, nie wchodzą. Szukają. Tak nie przyjdzie młody, tyle czasu u nas
Tamte poszły wysoko. Rozcięły się. Ale moje tu też ile ciemnych jest z pięciu waszych. No w moich. Tu jest moja kubka i tu jest ile ciemnych.
No to przecież chodzą razem.
Jak razem?
No razem chodzą.
Jak to się rozdzieliły.
Teraz się zepną, patrz.
Jeden chyba już siedzi. Siwy koroniaty jakiś chyba. No i Budapeszt jakiś przeskoczył teraz tu dołem. Ciemny, ciemny. Tu jeszcze w moich chodzi kilka. No i tu chodzą jeszcze ciemne. Chyba Budapeszt jakiś. Tu ciemny wali. No, siądzie ta. No. Dyga tam siadło. Tam jest jeszcze chodzą. Tu trzy chodzą. Dwa gładkie jakieś. Tu moja paka siada. Ale jest tych gołębi jeszcze. O, rozwaliły się tutaj. Przy gołębniku samym. Coś tam siadło. Kolejny wali. Tam jeszcze chodzi pięć. Słuchajcie, do sąsiada weszły jakieś na czarnych obrączkach. Ale nie wiem, co to za gołębie. Tam wszystko u niego w dachu jeździ. Zobaczymy, ile u mnie zejdzie, bo tam siedzi ich trochę. Ze trzy na pewno siedzą.
Tu jedna siedzi na pewno na widoku od razu. Pomiędzy czajkami. Zobaczymy. Chodzi jeszcze ile. Ich idzie. No, nie poszły wszystkie. Moje dużo wyciągnęły strasznie i dlatego. Tak to by lotem poszły. A moje pociągnęły ślicznie. O, jeszcze dwa pocztowe latają. Kolejne dwa. Tu sześć idzie. No, lata ich. Patrzcie, tu całe idą. Cały lot. Znaczy cały lot, kilka sztuk. Sześć. Pięć. Sześć. Budapeszt by ciągnął, ale one nie chcą. Tu jeszcze jeden. Z 10 jeszcze tu zostało. No teraz poszły, klepiąc. Dobrze, ze trzy siedzi już na dachu. No. O, nie siadł. Patrzcie, poszedł. Gałgan. Już był. Nie siadł. O, siadł. Nie wiem, czemu taki jeden jakiś. Coś mu nie tak. Że on tak od razu. I on jakoś wolno lata dziwnie. Co to jest w ogóle? No jest jeden ciemny. Jeszcze jeden siada. Tu dwa idą. Cupnął. Aj, chyba nie dał rady. Tu kolejny. Jeszcze jest gołębi. Jeszcze jeden tu gdzieś siedzi. Ten co słabo lato, tak jakoś z dachu na dach przeszedł. Dobra, pakuję klatki. Pierwszego jest. Mam, uchylam, bo kolejny siedzi jakiś koroniaty.
Tu jeszcze coś patrzą. Tam w oddali jeszcze próbują odejść. Kurde, muszki, myszki. Jest taka. Zaraz nagram wam. Dobra, już jest. Jest ta ciemna. Taka ciemna. O. Dobra. U kolegi na razie trochę nie ma gołębi. Tak chyba tam z 15 nie ma u niego jeszcze. Ciekawe, gdzie poszły. Ale nic tu nie widać oprócz ciemnych. Jakichś innych gołębi rasowo. Wcześniej jeszcze bocian gdzieś chodził. O, idzie tam ciemny. Gdzieś niziutko bardzo szedł. No, tam kółko już robi. Zmęczony już jakiś. Nie pokaże się już. Nisko strasznie leciał. O, jest tu. Jest. Chodź, chodź, chodź. A, nie siadł. O, teraz też tam nie siadł. Boją się tego dachu. Znaczy nie boją, tylko nie umieją siadać na niego. Tu idzie. Nie umieją na ten dach siadać niestety. Teraz te dwa klepią. O, dwa przyklepały sobie. To może teraz. O, zerwały się wszystkie. Ciekawe, czy coś odetnie z ciemnych. No, są.
O, jeszcze jeden nie siadł. Zobaczymy, czy siądzie. Mam nadzieję, że w górę nie pójdą. Siadł. Siadł. Dobra. No, ten się wybija. Wybił się. Jeszcze się wybił i poszedł. Młodziaczek. A, teraz fajnie poszedł. Wysoko. No, teraz już wróci do domciu. Powinien. Ale tam zawrócił. Nie ma już siły, za dużo latą. Jakby tak od samego początku wystartował, to by jeszcze, jeszcze, ale ono już bez siły. No patrzcie, są dwa. Tutaj. Białe. Ale to podobno sąsiad łapał jakieś Budapeszty. Trzy. Na czarnych skówkach to może jakieś owce mogą być. Bo patrzcie, tu dwa idą jakieś białe. No ciekawe, coś tu. Chyba że tego kolegi zapuszczą. No, ładnie chodzą. Tam. O, idzie ciemny znowu. Ono musi pewnie, pewnie załadować, bo tak to nic z tego. Gdzieś tu będzie siadało. Poszło niziutko. Dobre gołębie są. Znaczy dobre, jakby były dobre, to by wróciły. No ale to jest też młodzik. Patrz, znowu się wybiła. A nie, to jest jakiś biały siada. Pewnie chciał siąść. No tam do niej. Doklepał. Pewnie ten bocian.
No, gdzieś tu się. Tam poszedł. O, bociek tutaj. Teraz może siąść. O. Teraz mogę go jakoś... Mogę go zgarnąć teraz. Tak. Siadł pewnie. <coughs> Kaszel mnie łapie. Dobra, idę mu posypać. Może być ciężko ciachnąć bociana, bo moje strasznie gruchają i się klepią co chwila. Może się zerwać. On już tam patrzy, aby Tipler do niego grucha. Tam obok Tiplera siedzi. Dobra. Będą się zrywać. Widzę po nim. Albo... O, jest obcy. Pocztowy. Pocztowy jeszcze capnął groszek. Nie wierzę w co tu się dzieje dzisiaj. Fajny dzień jest. Wam powiem. Ty, ja to tak lubię, jak jest dużo. O, kolejna siada. Jaki? Chyba gładki. Ale jaja. Tak, gładki. Siwy. A, poszedł. Poszedł. O, patrz. Dobra, próbuję. Zaraz próbuję. Dobra, zamykam. Jest. Z samą obrączką, ale patrzcie, co robi. Ale głodny. Jest problem, nie mam go jak wpędzić nawet, bo jest taki głodny, że nie reaguje w ogóle na bata. Porozcinałem lekko przez nią. Batem ją biłem. O, no nic. Jaki to jest oddział? 275. Zaraz sprawdzę, gdzie to jest. No dobra, panowie, zobaczymy, czy się napije. Wziąłem ją na chwilę do domu.
No. Dzisiaj dwa pocztowe, bardzo wymęczona. Ale ona ma całą nogę podartą, zaraz wam pokażę. Najprawdopodobniej ktoś i tipesa zdjął. Ma strasznie nogę podartą. Tak. Cała noga podarta. Wam pokazuję. O. Cała noga zdarta. Do gołębnika tu jedna siedzi. Ciemno. Teraz. No ale mu brakuje, mówi, że teraz mu brakuje. Znaczy bocian ten wrócił, co siedział. O Jezu, jaką czkawkę mam. I no mówi, że tam brakuje mu ze czterech. Patrz, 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 patrz. Mam. Sama wleciała do ręki. O Jezu, jak mi się czka. Sama do ręki wleciała. O Jezu. Ta już nierówna. Nie, nie chcę ostrości mi złapać, Boże. Ten już gdzieś trzy. Jeszcze jeden taki, co słabo lata, powinien gdzieś tu przyjść albo siedzi już gdzie indziej. O Jezu, może do sąsiada poszedł. Nie, bo on tam poszedł tak wolno, ledwo latał. Jeszcze dwa chodzą, tam chodzi, o. Tam daleko chodzi korniata i gdzieś tu siwy jeszcze. Zwykły. Ciemniak. Ta korniata cały czas się tu pokazuje. Może przyjdzie jeszcze, bo to młody gołąbek. A oprócz tego to już nic nie ma. Także no, do potem. Potem jeszcze coś nagram. Jest kolejny teraz. Już przymknąłem wszystko. Cały czas coś z tym oknem mam. Zamykam okno, nie wiem czemu. O Jezu, znowu czkawkę mam. Dobra, próbujemy go nagonić. Teraz wujek mi trochę pomógł i złapaliśmy trzeciego. W ogóle nie chciał się dać złapać.
Czekajcie, pokażę go w ręce. Patrzcie, panowie, jakie jaja. Ale wymęczona ciemna. No jest ciemna, wymęczona. Ciekawe, kiedy tu siedziała. Z godzinę temu jej na pewno nie było. O, ale wymordowana, o mój Boże. Tyle godzin. Ale chudziutka. O ej. Nic nie ma w sobie. Ładna. Młodziak. No, także ciemno. Jako jedyna już brakowała. Tamten, co z dachu na dach skakał, to jakoś wrócił do niego. Ona ciemna. Młodziutka. Dobra, na razie daję pauzę. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego. Cześć.